Dzisiaj sobie gram tym, yy, więc yy, od tego można zacząć, że dzisiaj jestem tym jesterem i ten. No. Czekajcie chwilę. Nie słuchać mnie, nie?
Nie.
Okej. Okej. Okay. Jestem jesterem i muszę fejkować taski dzisiaj. Yy, także na laptopie jestem dobrą rolą, dobro, dobrą rolę mam i można, i muszę tam wykonać taski, więc tutaj sobie będę fejkował. Tamten task mam complete. Tu jest Sorsek stoi w miejscu, nie wiem, chyba tu taska ma albo coś. Czekajcie chwilę, bo muszę tutaj na taski patrzeć, co ja tam mam. Okej, jasne, coś tu trzeba sfejkować, trzeba tak zrobić, żeby mnie wywalili. Gdybyście słyszeli jakieś szury, to tam August się chyba nie wyciszył, czy coś. Ogólnie. Okej. Idziemy sobie tutaj, sfejkujemy sobie taski jakieś. Czekajcie, bo muszę na laptopie zobaczyć. Zrobię przerwę na chwilę. Okej, tutaj mijałem Angusta i tego. Jestem na laptopie teraz, więc y, gram na laptopie. Więc y, no. Nie wiem, kto jest impostorem. Chyba jest jeden impostor, mam nadzieję, że chyba nikt nie jest neutralnym. I jakimś kasztanem albo coś. Znaczy, dobrze, co ja gadam, w ogóle jaki kasztan. Więc git. Fejkuję. Sorry, jak się czasami nie będę ruszał, no bo mam dwa konta do obsługi. Więc wiecie o tym. Dobra, cięcie. Y, tabletem byłem w y, storage'u chyba numer jeden też. A ty, Erfkol, gdzie byłeś?
Chyba cztery jeden.
W adminie, okej. Warser to storage.
To wiem.
Wy byliście w storage'u dwa, tak?
Ja tak, tak.
Dobra, nie wiem na kogo zwalić, na kogo nie zwalić.
Ogólnie. Ile nas jest...
Ja mogę potwierdzić, że Earthquake był w adminie. Ja mogę to potwierdzić, bo ja wychodziłem stamtąd przed e, pójściem do storage'u.
Okej, wierzę. Wierzę. Więc dobra. No to w takim razie... Y, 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 nie wiem, ja bym chyba skipnął, jak reszta. Czekaj, to, to ja zapisuję.
Skip.
A Augustyn jak? Ja, co, na co głosujesz? Okej. Warser na Augustyna.
Za- Zaraz dzwonię, dobra?
Earthcall. Dobra. Earthcall na tego, na... Yy, na kogo? Na Augustyna, okej. Ja skipuję, na drugim koncie też skipuję, a Osorsek to ty na kogo? Też skipujesz, dobra. To chwila. Kurwa, messenger. No, słuchajcie, jest nieciekawie, bo oni ogólnie Warser podejrzewa Augustyna, nie wiem kim jest Augustyn. Yy, muszę tak coś zrobić, żeby mnie ktoś oskarżał, bo będzie trochę nieciekawie, tak szczerze powiem. Yy, no cóż, trzeba dalej fejkować. Bo no, no bo trzeba fejkować, no i cóż poradzę. Okej, to trochę wam dam gameplaya tutaj, bo w zasadzie to yy, tutaj to trochę ten, to trzecie, ja tylko zrobię jeszcze jeden task tutaj. Sobie, w sumie to jeszcze mam dwa taski do zrobienia. Okej, okay. To my może pójdziemy, mm, nie wiem, nie wiem co sfejkować, może nie wiem, bo nie wiem czy ktoś ma armatę, to nie będę tego robił, może coś sfejkuję takiego zwykłego. Yy, trzeba tak zrobić, żeby mnie wygłosowali, żebym to wygrał. I piszcie, czy chcecie więcej z nami Town of Us, yy, żebyśmy nagrywali. No, dobra, powiedzmy, że sobie sfejkuję na przykład. O, to radio. Okej. Okay. No to tak, co by tutaj mógł mówić? No nic, po prostu cięcie na razie. Tak szczerze to faktycznie nie wiem, kto jest tym imposterem całym, bo no trochę, nie wiem, no nie mam pojęcia dlatego, kto, kto nim może być. Yy, no ale cóż, ja poradzę, no nic nie poradzę. Dobra, pójdziemy sobie dalej. Augustyn w ogóle chyba do niego ktoś zadzwonił i na chwilę mi tutaj wyszedł. Ktoś wszedł właśnie. Chwila. Halo? Jest tam kto? Ktoś mi weszedł, nie wiem, Wiktor wrócił? Halo? Angus, przepraszam. Nie wiem, wyciszam się na razie.
Aha, ja cały czas mam nagrywanie włączone. Ja, mo- możesz się odezwać? Okej, dobra. Yy, nie rozumiem w ogóle, po co to emergency teraz. Yy, ale ten... Nie rozumiem po co. Yy, dobra, to kto na, kto na kogo głosuje? Augustyn, halo. Na kogo głosujesz? Ja cię nie słyszę w ogóle. Weź dołącz jeszcze raz. Jak tam mówisz, nie? Bo nie wiem.
Tak jak Twiny, jak mam. Dobrze robimy.
Jesteś rowerem?
Tak.
Z kim?
Dobra, ty jesteś chyba normalnym crewmate'em, ci mogę powiedzieć. Chyba, no jestem Darfkolem, tylko nie wiem, czy on żyje, czy nie żyje, bo nie widzę.
Jak nie żyję, to też też nie żyjesz. A jeszcze ci chciałem powiedzieć, że mam dwa konta w ogóle. Nie wiem, czy jestem na drugim dobry.
Szukam się Darfkola, czy jest, czy nie ma. A jest, dobra.
Dobra. Gdzie? No, F czy Worcester idź tutaj gdzieś, o, bo może być tutaj nawet. Okej, ładnie. Dobra, y, ja zgłosiłem report body w hallwayu i z tego co wiem, to zgłosiłem, że nie żyje Bartes. Yy, I tak, mam, podejrzewam dwie osoby, yy, które mogą być yy, złe i które ten, bo z tego co wiem, nie patrzyłem, bo ja wyszłem stąd. Do hallwayu wchodził chyba Osorsek i wchodził chyba Warser i Bar o, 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 Oskar wchodził jako pierwszy do, do hallwayu, więc al, któryś z tych dwóch jest prawdopodobnie zły. Chyba że ktoś inny jeszcze jest, ale nie mam pewności.
Czekajcie, ja się na chwilę wyciszę. Tam u tej, bo chciałem coś powiedzieć Augustowi. Ciekawe wręcz. Ym, nie wiem, chyba Osorsek chyba kabelki robił, bo widziałem chyba na tablecie, ale nie wiem, czy to nie było w poprzedniej rundzie. Ym, hmm, nie, no nie mam pojęcia bladego, kto tak kto może być. Ja mam ten, a dobra, nie będę mówił. Ym, ogólnie to no nie wiem, kto to może być. Albo Warser, albo Osorsek. No chyba, że... Chyba, że ten... Nie no. Pistolet by zniknął, jakby ten, jakby... Jakby what? Czekajcie chwilę. Ktoś wziął Traitor Guna, i ale nie wziął żadnej chyba amunicji. Ktoś wziął Traitor Guna.
Aha.
Chyba, że wziął ten. Yy, Oscar, bo on, bo on mógł wziąć, bo on kurde jest taki, że on wszystko bierze. Zgłosił emergency. A, a ktoś miał task w ogóle z y, strzelaniem? Bo on tam zaczął ten task robić, a on nie ma tego za taska w ogóle.
E, nie, ja nie miałem.
Aha. No to...
Nie.
A ktoś tam miał?
Nie.
Nikt z was nie ma? No to dobra, no to jak nikt z was nie miał, no to w takim razie nie musi coś popieprzyło po prostu.
Wiecie, bo jakby on wziął, to, i by, a to on zginął, to powinien ten, się zrespić ten Traitor Gun, ale się nie respi. To musi inny.
Ktoś inny zabrał.
No.
Ktoś inny zabrał Traitor Guna. Okej, dobra, no to jak, jak z tym głosowaniem? To August, ty na kogo głosujesz?
Hmm. Czyli tak, mówisz, że kto jest podejrzany?
To Sorsek i Warser.
Mhm, Osolsek i Orsa. Osolska w ogóle nie widziałem, zdałem, że na Osolska w sumie.
Dobra, czyli ty na Sorska, Sorsek na Warsera. Jak ja podejrzany? Ja, mu, ja taski cały czas robię. Erwko, sam jesteś podejrzany. Znaczy, no nie wiem. Ja wiem, jaką masz rolę, tylko nie wiem, jaką masz drugą rolę. Znaczy, wiem, jaką masz drugą rolę, nie wiem, jaką masz pierwszą. A nieważne skąd wiem. Yy, Source dwa to ja zagłosuję na Warsera. Na Tymku głosuję też na Warsera. Erwko, na kogo głosujesz? Fajnie, że na mnie, dziękuję. Yy, no i Warser, ty na kogo? Też na mnie, Jezus. Dobra. Chwil. Kuź! Kto? Ja pierdzielę! Co wy... Swaper mnie kuźwa zamienił. Ja pierdzielę, no serio. Żartujecie sobie ze mnie. Swaper mi... Kto mi kuźwa... Normalnie się zemszczę, kuźwa. Swaper mi głosy zamienił. No cóż. Ready to go. O, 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 o.
Niestety.
Dobra, teraz trzeba, no teraz sobie przyznacie się, kim ja byłem. No, za... Okej, wywalili mnie na głównym koncie. Yy, zostałem jako jester. Tylko. Mam tylko jedno konto już ze sobą. Yy, no i cóż, nic nie poradzę, no zostałem wywalony.
Po prostu. I cóż, ja nic nie poradzę. Ktoś tam chce, żebyś szedł za nim.
Dobra. Że to będzie moja śmierć. A nie, dobra, on będzie może. A nie. Ła, ten dylemat jest kurna. No, tak. Ej, ten, bo nie, bo Miner też mógł korzystać z wentów, co nie?
Miner jako impostor, jeszcze był... Każdy impostor może wentować, po... Jeszcze był ten inżynier, który może wentować.
Inżynier jest klim, a klimate, a klimate którzy mogą, którzy, którzy mogą używać wentów?
No tylko inżynier.
A, a, bo inżynier jest klimatem, tak?
Tak.
Mhm, dobra, czyli mam teraz rozkminę, bo Sorsa może być tym albo tym. Czyli mam jednego podejrzanego, ale raczej mnie nie zabił, więc raczej wątpię, żeby on był. No to nie przejdę, muszę iść naokoło.
Okej, czy ktoś tam chyba pokazał Augustowi, że jest chyba inżynierem. I ogólnie nie wiem, kto to może być, on tylko wie. Więc na pewno się dowiem na tym. Na... Chyba że ktoś inny jest będzie inżynierem, ale chyba, nie wiem. Zobaczymy. Może Sorsa kłamać, może nie kłamać. O. Proszę, bo coś kulturalnie taska robię. Muszę coś zrobić, żeby mnie nie wyrobili. Tylko nie wiem jak, może taska zrobię. Mam pomysł jeden. Tylko muszę to dobrze zrobić.
Hmm, nie wiem, jak to zrobić. Czekajcie, cięcie na chwilę zrobię. No to mam jeden pomysł, żeby poczekać na kogoś tutaj. Że tak niby wyskoczy, nie? Tylko muszę poczekać, nie? Nie wiem, jak zwrócić tutaj kogoś uwagę. Na laptopie widzę, mogę obserwować, gdzie kto jest. Tutaj Angus cały czas czai, szkoda, że wam nie mogę pokazać. Dobra, muszę... Oj, włączył mi się mikrofon. Chyba wyszło, chyba wyszło, chyba wyszło, chyba wyszło, chyba wyszło, chyba wyszło. No, co się stało?
No dzień dobry, witam, witam.
Wita, wita.
No cóż, mam jednego podejrzanego, który albo chciał wejść do Wenta, albo tak ze mną grał w bike, ten, wodka, wodka i myszkę.
Kto?
Source dwa.
Ja? Przecież ja do Wenta nawet nie chciałem wchodzić, nie wiem, o czym ty mówisz.
O nie, nie, nie.
Nie, ja nie chciałem wchodzić do Wenta. Kto jest inżynierem, to mi lepiej powiedz.
A.
Nam powiedz.
Ty jest inżynierem? Dobra, to mam podejrzenia teraz do dwóch, bo albo ty jesteś inżynierem, Source dwa jest inżynierem, albo Sorsek.
O, Sorsek jest.
Ale podejrzewam, że Sorsek, bo Sorsek weszedł do Wenta, ale mnie nie zabił. Więc podejrzewam, że...
Serio, wy wszyscy mnie podejrzewacie? No dobra, no to nie wiem, ja nie chciałem, nie wiem w ogóle co, o czym ty mówisz, ja nawet chyba w hall, ja nawet w hallwayu nie byłem przecież.
No nie, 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 ja tutaj nie wierzę tobie.
No on, o, to mi się wydaje, że Augustyn jest, bo on chyba, bo on w ogóle, ja w żadnym hallwayu nie byłem, ja na polu byłem, bo na chciałem, na chciałem teraz na wieżę wejść. Mi się wydaje, że to jest on. Możecie mi zaufać. Jeszcze przypominam, że jest swaper.
<laughs> Nikt ci nie wierzy. Dobra, to głosujmy w takim razie. Augustyn na kogo?
Do ciebie.
Okej. Okay. Warser na kogo? Na Augustyna. Yy, Osorsek. Mhm, na mnie. Ja na Augustyna. Yy, Earthcall. Yy, na, na, na mnie. No i Swaper wymienił mi głosy po raz kolejny. Nie wiem, kto jest Swaperem, no ale spadam w takim razie. Bywajcie. To była dobra gra, muszę przyznać. Nie wiedziałem, że się mi tak uda dużo osób oszukać.
Szyk. Dobra, rozumiem. Ja rozumiem. Tak.